Siemano ekipa, witam was serdecznie i dzisiaj tak naprawdę poważnie wam powiem, że jeżeli chodzi o Coffee Super Week, to ja musiałem y, przygotować tak naprawdę niesamowite perełki pomieszane z tymi normalnymi kawami, co nie? Mieliśmy już Starbucksy, mieliśmy Monstera, mieliśmy kurde mało znane albo bardziej znane Nescafe. No i co można jeszcze dalej powiedzieć, jak nie to, że ja będę z wami piekielnie poważny, teraz będziemy mieli naprawdę bangera. Ja wiem, że się powtarzam, ale do innego yy, zdania na temat tego produktu nie mam. Oprócz takiego, że one są po prostu piekielnie dobre jako napoje energetyczne. Hell Ice Coffee! Latte, cappuccino, espresso, <laughs> double espresso. Kurde, to jeszcze nie jest y, normalne espresso, to jest double espresso. Jak cię pierdyknie, to podwójnie. Hell znamy bardzo dobrze. Nasi sąsiedzi południowi mają tych dziadek bardzo dużo. Sama firma węgierska. Zaczynamy od latte, dlaczego by nie? Zawsze zaczynamy od latte, no bo jak mnie pamięć nie myli, zawsze latte było tym, wiecie, najlepszym sposobem na ocenienie całej firmy sprzedającej napoje kawowe. No i dzisiaj mamy do dyspozycji taki, miałem przez chwilę wrażenie, że to może być taki ala drewniany design, ale mamy tutaj coś innego. Na dole oczywiście mamy kawę z mlekiem, ziarna sypiące się z góry, logo Hell. Yy, no i co? Będziemy mieli lekkie problemy pewnie z tym, z yy, przeczytaniem składu. Ale damy radę, yy, co jak nie my. Yy, gdzie mamy kofeinę? czterdzieści miligramów na sto. Double espresso ile ma? czterdzieści osiem, dobra. Cappuccino, czemu mi kurde tutaj, ja pierdzielę, no ja oczywiście nie zobaczę, ile jest kofeiny, dlatego że postanowili akurat na to nakleić yy, naklejkę z polskim składem, no ja pierdzielę. Ojej, dobra, teraz tak, e, o, jest angielski, e, więc co? Kurde, będzie mi tu łaziło to coś przed kadrem, ja pierdzielę. Mleko pasteryzowane z je zawartością tłuszczu jeden procent, woda, cukier, yy, ekstrakt z kawy jeden i jedna dziesiąta procent, skrobia modyfikowana, yy, aromaty, aromatyzowany z kofeiną, kofeina sama w sobie, stabilizator, regulator kwasowości i tyle.
Dobra, czyli w całości mamy sto miligramów kofeiny, czyli na pewno więcej od takiego przeciętnego napoju energetycznego. A ty, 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 ty. Teraz mi nie możecie powiedzieć, że kawy mają w sobie mniej kofeiny niż taka normalna puszka napoju energetycznego. E, ty, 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 kurdecie. <laughs> Na sto mililitrów. Zaraz wracam. No i pięknie, moi drodzy, ta cała dwustupięćdziesięciomililitrowa puszka przepysznego napoju kawowego to jest opinia bardzo dużej ilości osób, nie wiem jak wy. Dostarczy wam sto czterdzieści kilokalorii, dwa gramy tłuszczów i jeden i dwadzieścia pięć setnych grama kwasów tłuszczowych nasyconych, dwadzieścia cztery gramy węglowodanów, z czego dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć setnych grama to jest cukier. Ciągle celujemy naprawdę w wysokie wartości cukrowe, ale to nie jest też taka katastrofalna sprawa jak przy przypadku napojów energetycznych. sześć i pół grama białka i dwieście dwadzieścia pięć tysięcznych grama soli. Wymieszajmy tego panocka. Naprawdę, ludzie mówią, że jeżeli chodzi o Hell, no to to jest naprawdę porządna firma produkująca kawę. Nie tylko napoje energetyczne, ale i również kawę. I jak dużo jest w tym prawdy, sprawdzimy teraz. Ale powiem wam, że... Nie powiem, że nie wierzę, ale no kurczę, mamy jeszcze troszeczkę takich dobrych napojów kawowych. No dajmy na to, kurde, te Oshee Vitamin Coffee. Yy, mówcie sobie co chcecie, ale one były na tle tych wszystkich, na przykład Nescafe, były naprawdę dobre. Dobra, i teraz zakrywamy i... Nie wiem, czy to było widoczne, ale to naprawdę poleciało nieźle. Oj, to naprawdę poleciało nieźle. Ale jaki wyprysk, chłopie! Aż kurde tutaj mi puszka stoi i ona nawet dostała. Nawet mój zegarek dostał! Kurde w dupę! Przecież to lepiej jest, przecież to lepiej pryska jak granat odłamkowy. Dobra, pachnie kawą z mlekiem, ale jakbym tam też wyczuwał, kurde, takie nuty karmelowe, czegoś, czego nie było przy przypadku Nescafe? Ale to jest kolejny zapach kawowy, który jest naprawdę głęboki, ale tutaj też czuć, że to jest słodka kawa. No, można tu wiele wywnioskować, powiem wam szczerze. Kolorystycznie, jako że latte, to pewnie będzie jasna kawa.
Wow, ale że aż tak jasna? No dobra, no nie narzekam, może naprawdę będzie to najlepsza kawa, jaką piłem. Yy, jasny, brązowy kolor, co tu można innego powiedzieć? Mógłbym w sumie troszeczkę przetrzeć tę puszkę. Po co, kurde? Potem będziesz to i tak mył, kurde, więc po co komplikować sobie życie? Zdrówko, moi drodzy. O! I to jest, kurde, nie narzucająca się kawa. To to chodzi. Dobra, dobra, dobra. Już rozumiem, czemu ludzie bardzo chwalą te kawy od Hell. Ale ja muszę też być zasadniczy. Dobra. Powiem wam szczerze, jest lepiej od Nescafe. To na pewno. Yy, po drugie, to latte jest naprawdę takie, jakie ja lubię. Nie ma tutaj takiego narzucającego się smaku kawy. Kawy tutaj, jeżeli by doświadczyć, to tylko takiego lekkiego posmaku. Można tutaj też wyczuć takie lekkie karmelowe nuty. No i powiem wam, że chyba jednak tej kawy jest tutaj troszeczkę za mało, tego posmaku kawowego. No bo powiem wam, że yy, tutaj tak yy, piję to piję i tak bardziej mi to smakuje takim mlekiem karmelowym, aniżeli kawą o smaku latte. Ale kurczę, no troszeczkę jednak takiej leciutkiej goryczki można by było tutaj dodać. Ale ja jestem fanem tych bardziej słodkich kaw. No to według mnie to jest naprawdę godne polecenia. Dlatego, że nie jest tak bardzo właśnie gorzkie, więc dlatego ci koneserzy tych słodszych napojów kawowych znajdą coś dla siebie. E, ogółem jest tutaj więcej takiego innego smaku, aniżeli samej kawy z mlekiem. Bo mówię wam, no według mnie jeszcze tutaj można wyczuć takie leciutkie, karmelowe muśnięcie. Albo to po prostu jest ta duża ilość cukru. I ja już sobie wymyślam. No kurczę, naprawdę bardzo dobry napój kawowy. Yy, rankingi są w okresie przebudowania, więc dlatego yy, ustawię tę kawę później. Dam przy okazji testów cappuccino adnotację od siebie, gdzie ja to umieściłem i, i uzasadnienie dlaczego tam. No i według mnie na razie to by było na tyle. Widzimy się następnym razem przy okazji cappuccino. Możliwe, że jeszcze pomiędzy tym wstawię jakiś e, brakujący odcinek, w sensie brakujący, czyli wiecie, takie mały, ale to naprawdę mały odbieg od Coffee Super Week, żeby nie było tylko, że kawy, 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 a nowości nie ma. Na spokojnie, na spokojnie. Ludzie naprawdę mieli rację co do tych kaw od Hell. Jeżeli przyjdzie co do czego, to one są naprawdę spoko. I mówię to na, pr- I mówię to na razie przy przykładzie latte. Nie wiem, jak to będzie z cappuccino albo double espresso, które się obawiam jak najbardziej. Może znowu jego kurde wezmę, ale może lepiej nie.